Nikt przy wigilijnym stole w Watykanie nie spodziewał się takich słów Jana Pawła II. To, czego Jan Paweł II życzył przy opłatku, kompletnie zaskakiwało gości. Przed pontyfikatem Jana Pawła II w Watykanie nie znano zwyczaju łamania się opłatkiem. To on przywiózł do Watykanu ten polski zwyczaj. Życzenia były raczej krótkie, wspominał arcybiskup Mokrzycki w książce Miejsce dla każdego, autorstwa Brygidy Grysiak. Pamiętam, że Ojciec Święty lubił nawet przy łamaniu się opłatkiem pożartować. Mówił mi na przykład: życzę ci, Mieciu, żebyś ty ze mną jeszcze wytrzymał. Ja najczęściej życzyłem mu zdrowia i sił, i żeby wytrzymał z nami. Kiedy Jan Paweł II składał życzenia wszystkim przy stole, najczęściej życzył radości. Ta radość była dla niego mocnym atrybutem wiary, jej nieodłącznym elementem. Przy Wigilii czułem u Ojca Świętego tę radość bardziej niż kiedykolwiek. Był szczęśliwy, uśmiechał się, błogosławił nami naszym bliskim.